Mogą nie tylko zjeść porządny posiłek, ale też poczuć, że są ważni i potrzebni. W Wielką Sobotę w jadłodajni Świętego Brata Alberta przy Lubelskiej odbyło się świąteczne śniadanie dla najuboższych.
Przygotowania do świątecznego śniadania trwały od kilku dni. W ogromnym kotle bulgocze aromatyczny żurek.
Tradycyjny polski żurek z białą kiełbaską. Tak, przygotowaliśmy tutaj dużo porcji, żeby dla każdego starczyło. Być może jeszcze ktoś dostanie do domku, jak zostanie. Wszystko tak, jak powinno być. Na zakwasie.
Ile tutaj jest tego żurku?
No, myślę, że około 100 porcji.
Na stole nie może zabraknąć jajek.
Jedne są z pieczarkami, majonez, żółty serek. Tutaj są zrobione na żółto, czyli z kurkumą. Tutaj dalej mamy z rybką.
Od takich przysmaków uginają się stoły.
Będzie pieczona kiełbaska.
Jakie zapachy!
Tak, mamy też jeszcze kurczaki w piekarniku, już się grzeją, czyli też miąsko musi być.
To dzień wyjątkowy, a dla ludzi ubogich i bezdomnych takie spotkanie ma szczególną wartość.
Pokazujemy im, że są ważni, że mimo że w ciągu dnia czasem te oznaki pamięci są skromniejsze, niemniej jednak w tych najważniejszych chwilach, w których człowiek przebywa w normalnych warunkach, w gronie rodzinnym, spędza święta wśród najbliższych, my jesteśmy razem z nimi.
Przyszło kilkadziesiąt osób.
Wam życzę, żeby te święta były takim ciepłym promieniem wiosennego słońca.
Niektórzy są tu stałymi bywalcami.
Bardzo dobre, bo przychodzę tutaj dwa razy w tygodniu.
To rodzi więź i poczucie przynależności.
Co daje? Przede wszystkim nowych ludzi, nowe doświadczenia życiowe.
Każdy dostanie też wielkanocną paczkę.